Cześć, tu Kama, witajcie ponownie na moim kanale i witajcie w kolejnym book haulu. Mówię w kolejnym, bo ostatni filmik, jaki pojawił się na tym kanale, to był book haul biblioteczny, a ja już przychodzę z kolejnym, tym razem z book haulem, który zawiera książki, które zostaną już u mnie na dłużej. Książki, które są moje. Są to książki kupione i są to książki dostane od wydawnictw. To jest mój drugi book haul. Zastanawiałam się, czy nie zrobić go dopiero na koniec roku, ale doszłam do wniosku, że nie ma na co czekać. I trochę, przyznam się, zaczynam zapominać, co już kupiłam, więc postanowiłam, że skoro i tak zebrało się wystarczająco dużo książek, to e, trzeba to zrobić od razu, a jeżeli jeszcze jakieś do mnie trafią, to zrobimy sobie kolejny book haul, bo wiem, że lubicie book haule, przynajmniej tak mówią statystyki na moim kanale. Książki, które dzisiaj Wam pokażę, już troszkę tutaj widać, więc jest tego trochę. Wydawało mi się, że będzie mniej, ale gdy zaczęłam zbierać książki, które kupiłam i które dostałam, tu uzbierała się całkiem pokaźna kupka. Będzie też jeden unboxing, bo książki dotarły do mnie też dzisiaj, więc... A wiem, że unboxingi też lubicie. Przynajmniej ja lubię oglądać unboxingi książek, więc zapraszam. Tak jak wspomniałam w moim pierwszym book haulu, ostatnio nie kupuję dużo książek, bardziej pożyczam książki z biblioteki. Wszystkie książki, które tutaj zobaczycie, są książkami, które bardzo po prostu chciałam mieć i dlatego znalazły się w mojej kolekcji. Albo są to książki w języku angielskim, których normalnie w bibliotece nie zdobędę. I może sobie zaczniemy od książek od wydawnictw, a później przejdziemy do książek, które sobie sama kupiłam. Tych książek od wydawnictw wcale nie jest tak dużo. Tak naprawdę są to tylko trzy książki od dwóch wydawnictw, bo staram się ostatnio ograniczać um, współpracę. Po prostu ostatnio nie czytam zbyt dużo, więc nie chcę też być nie fair w stosunku do wydawnictwa i brać wszystko, co mi proponują. Wybieram tylko te, na których naprawdę mi zależy. Jedną z tych książek, które do mnie trafiły od wydawnictwa i na której bardzo mi zależało, była książka Bestie z brązu Roshi Chokshi. Jest to trzeci tom serii Pozłacane Wilki. W poprzednim book haulu widzieliście Srebrzyste Węże, tom drugi. Generalnie to jest seria opowiadająca o grupie kilku młodych ludzi, którzy mają do wykonania pewne zadanie. Bardzo obawiam się, że jeżeli zacznę Wam opowiadać, o czym jest, to pomylę sobie pierwszy tom z drugim i coś Wam zaspoileruję. Dlatego może link do Pozłacanych Wilków będzie w opisie. Tam sobie możecie przeczytać, o czym jest pierwszy tom. A ja bardzo mocno Wam polecam tę serię, bo to jest naprawdę bardzo wciągająca i bardzo interesująca seria książkowa, która bardzo przypadła mi do gustu, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście tej serii, to bardzo mocno ją Wam polecam. Bestie z brązu już są do kupienia w każdej z księgarni. A od wydawnictwa Media Rodzina otrzymałam tom szósty serii Osobliwy dom pani Peregrine Ransoma Riggsa, Plagi na diabelskim poletku.
Seria, która jak pierwszy raz miałam z nią styczność, po prostu totalnie mnie zauroczyła i totalnie mnie zaskoczyła. I już mamy tą szóstkę, którego chyba się nie spodziewałam, gdy zaczynałam w ogóle przygodę z Osobliwym domem pani Peregrine. Jeżeli widzieliście film i być może nie przypadł Wam do gustu, to radzę zaznajomić się z książkami, bo one mają troszkę inny klimat i są dużo, dużo lepsze. I również w tym tomie mamy do e, czynienia z przepięknymi, bardzo ciekawymi starymi fotografiami, które dodają tej serii niesamowitego klimatu, więc również Osobliwy dom pani Peregrine mogę Wam polecić z czystym sumieniem. I książka, która totalnie mnie urzekła swoim pięknem, to książka też od wydawnictwa Media Rodzina, Fantastyczne zwierzęta, cudy natury, Harry Potter, Fantastyczne zwierzęta, świat magicznych i prawdziwych stworzeń. Jest to książka wydana z Natural History Museum. Jest to książka, w której znajdziemy prawdziwe zwierzątka, piękne zdjęcia prawdziwych zwierzątek, ale również zdjęcia, o, tu mamy takiego przepięknego tygrysa, ale też zdjęcia fantastycznych zwierząt, więc, więc to jest coś, co łączy jedno i drugie, coś, co e, jeszcze nie zdążyłam przejrzeć od deski do deski, ale naprawdę zachwyca, jak ksi- każda książka związana z Harrym Potterem wydawana przez Media Rodzina. Ale przejdźmy już do książek, na które wydałam swoje własne pieniądze i tych książek jest całkiem sporo, wbrew pozorom. I pierwszą książką, którą Wam pokażę, bo chcę ją po prostu odłożyć w bezpieczne już miejsce, jest książka, którą kupiłam podczas mojego turu po krakowskich księgarniach i antykwariatach. Link do tego filmiku możecie zobaczyć sobie tutaj na górze i tam chyba tę książkę już pokazywałam. I tą książką jest Ania na Uniwersytecie Lucy Montgomery. To jest książka z roku czterdziestego ósmego. Jest to pierwsze wydanie powojenne, chyba drugie w ogóle wydanie w Polsce yy, Ani na Uniwersytecie. Ja już wspominałam w innym filmiku, że Ania na Uniwersytecie to jest moja ulubiona książka z serii. I gdy zobaczyłam tę książkę w całkiem przystępnej cenie, ponieważ książki w polskich um, antykwariatach wcale nie są takie tanie, nie mogłam się oprzeć. I kupiłam ją, chociaż jest w stanie, um, tak naprawdę w stanie rozkładu. Muszę jeszcze przemyśleć, jak się nią zaopiekować tak, żeby ją zakonserwować, bo ona raczej nie będzie mi służyła do czytania, jak bardziej do, mm, do posiadania. Ja zbieram książki z serii Ania Zielonego Wzgórza, więc jakby naj, jak najbardziej wpisuje się w moją kolekcję. Kupiłam ją w antykwariacie Abecadło w Krakowie. Polecam bardzo ten antykwariat, bo chyba miał najbardziej przystępne ceny, a poza tym jest chyba jednym z najpiękniejszych miejsc w Krakowie, jeżeli chodzi o książki i kupowanie książek. Więc jeżeli jeszcze nie byliście w Abecadle, to koniecznie musicie to zrobić. We wrześniu lub w sierpniu kończyło mi się konto na Empik Premium i miałam też trochę pieniążków w cashbacku, więc postanowiłam z tego skorzystać. I tak kupiłam pieśń o Achillesie Madeline Miller, autorki Kirke. Jest to książka, którą widzę teraz ostatnio wszędzie.
Przepięknie wydana. To jest książka bez obwoluty, więc absolutnie się w niej zakochałam. Kilka bardzo mi się spodobało. Lubię takie mm, retellingi właściwie, szczególnie związane z grecką mitologią, więc to jest jedna z książek, które mam nadzieję szybko przeczytam. I kupiłam sobie też Rządy Wilków Leigh Bardugo. W poprzednim moim book haulu mogliście zobaczyć pierwszą książkę z tej serii, chyba tak to możemy nazwać, związanej z trylogią Grisha i z Grisha Universe, bo chyba pojawiają się tutaj też bohaterowie z Szóstki Wron, więc nie będę Wam opowiadała, o czym ta seria jest, ponieważ mogę narazić Was na spoilery, ale generalnie pomyślałam, że jak już znowu wkręciłam się w trylogię Grisha i w Grisha Universe, warto mieć tę książkę. Kilkakrotnie już na tym kanale wspominałam o takim moim projekcie związanym z Jane Austen. Nie, nadal nie mówię, co to za projekt, bo muszę się do niego porządnie przygotować, żeby w ogóle Wam zdradzić, o co chodzi. Ale udało mi się zdobyć książkę Śmierć przybywa do Pemberley P D Jamesa. Jest to mroczniejszy ciąg dalszy Dumy i Uprzedzenia. Na jej podstawie powstał film, którego jeszcze nie widziałam, ale generalnie akcja dzieje się kilka lat po akcji, która działa się w Dumie i Uprzedzeniu. Jest tu wątek morderstwa, więc coś ciekawego według mnie. I słyszałam też bardzo dużo dość pochlebnych opinii, co nie zawsze się zdarza przy sequelach, prequelach znanych powieści, szczególnie powieści Jane Austen, więc mam naprawdę nadzieję, że to nie będzie złe. W ostatnich miesiącach kupiłam sobie też dwa komiksy. Jednym z nich jest Harley Quinn, Gorączka w mieście. To jest um, taka nowa seria Bohaterowie i Złoczyńcy, którą można kupić w kiosku. A ja jeszcze komiksu o Harley Quinn nie mam. Bardzo lubię D C Universum, więc gdy zobaczyłam w moim kiosku komiks Harley Quinn, postanowiłam, że sobie go kupię. Niestety z tego, co się zorientowałam, już nie sprowadzają tych komiksów do mojego kiosku, więc będzie ciężko kupić inne komiksy z serii, a nie chcę kupować wszystkich, bo niektóre z nich mam, niektóre są w bibliotece. Zresztą komiksy do tanich nie należą, więc chciałam sobie po prostu kupić wybrane. I innym komiksem, który sobie kupiłam, jest Witch, Czarodziejki Witch, księga pierwsza. Jest to zbiór komiksów Witch, który znam z czasów podstawówki chyba i który bardzo mi się podobał. I tak, gdy usłyszałam, że zostaną wydane, pomyślałam, że fajnie byłoby je mieć. Jednak no, to jest kwestia dziewięćdziesiąt złotych według okładki. Ja to kupiłam chyba za sześćdziesiąt parę złotych w Empiku. I jakoś tak nie mogłam się zdecydować, czy sobie kupić, czy nie. W pewnym momencie doszłam do wniosku, że skoro przeżyłam jeden z poniedziałków, zasłużyłam sobie na Witch i nie żałuję. Już mam ochotę kupić inne. Na szczęście do mojej biblioteki zostały kupione wszystkie wydane do tej pory tomy. Chociaż kto wie, być może prawdopodobnie ja też sobie e, kupię Wszystkie inne, bo z Witch wiąże się wiele fajnych wspomnień. Um, owszem, już nie jestem targetem docelowym e, tej serii, ale sentymentalnie jak najbardziej. Kupiłam sobie też książkę kucharską, ale nie byle jaką książkę kucharską. Kupiłam sobie książkę kucharską Pierogi z kimchi, koreańskie smaki dla każdego, Wioli Błazuckiej. Wiola prowadzi kanał na YouTubie Pierogi z Kimchi, w którym co piątek dzieli się właśnie przepisami na koreańskie potrawy. I w ogóle kanał Wioli jest przesympatyczny, Wiola jest przesympatyczna, jej synek Sonu jest przekochany. Tak ją polubiłam, że pomyślałam, że fajnie byłoby mieć jej książkę. W książce przepisy są podzielone na kilka takich stopni trudności i zaawansowania. Wszystkie te dania, które tworzy Wiola, wyglądają przepysznie i powiem Wam, że nawet mam ochotę i bardzo prawdopodobne, że zrobię jutro jeden z tych przepisów. Książka wydana jest prześlicznie, bardzo przystępnie napisana. Zdjęcia są przecudne, więc nic tylko gotować dania koreańskie. Jeżeli jeszcze nie śledzicie Wioli na YouTubie i nie oglądacie jej filmików, to warto zasubskrybować jej kanał. Naprawdę nie będziecie żałować. I teraz przechodzimy trochę do unboxingów. Trochę, ponieważ pierwszą książką, którą sobie otworzymy, jest książka Straż, Straż Terry'ego Pratchetta. To jest taka nowa seria, którą też dorwałam u mnie w kiosku. Jest to wielka kolekcja Terry Pratchett Świat Dysku. Można sobie zebrać wszystkie tomy ze świata dysku w twardej oprawie. Pierwszy kosztował dziewięć złotych, więc nie mogłam się oprzeć. Już sobie otworzymy. Nie czytałam jeszcze żadnej książki Terry'ego Pratchetta. Moje przyjaciółki posiadają wszystkie tomy i absolutnie uwielbiają serię Świata Dysku. Ja jeszcze się z niczym nie zapoznałam, więc, ale być może spróbujemy ze Straż Straż. Powiem Wam szczerze, że to jest świetnie wydane. Naprawdę papier jest świetny, nie jest taka ciężka. Twarda oprawa. Wydaje mi się, że bardzo się opłaca zainwestować, jeżeli jeszcze nie macie całej kolekcji, a lubicie Terry'ego Pratchetta. Wydaje mi się, że to jest fajna opcja do rozważenia. I teraz sobie przejdziemy do unboxingu. Mam tu paczkę, którą sobie dzisiaj odebrałam. Jest to paczka z anglojęzycznego antykwariatu the books kropka p l. W ostatnim moim book haulu również odpakowywaliśmy tę paczkę, więc wydaje mi się, że w ogóle książki z the books kropka p l będą już takim stałym elementem każdego mojego book haula, bo naprawdę ciężko powstrzymać się przed zakupami w tej e, księgarni. Książki po angielsku są tam e, nawet po dziewięć złotych, takie książki używane są po dziewięć złotych, więc e, nawet jeżeli popatrzycie na standardy książek z antykwariatów polskich, jest to świetna cena. A jeżeli czytacie po angielsku i kupujecie czasami książki po angielsku, wiecie, jak drogie one mogą być.
I ja sobie tutaj <clears throat> kupiłam cztery książki. Mamy wszystkie cztery książki. Pierwszą z nich jest One Day in December, Josie Silver. Jest to komedia romantyczna. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda okładka. I ta książka, powiem Wam szczerze, że wcale nie wygląda na używaną. Ma troszeczkę zagięty grzbiet, ale naprawdę minimalnie. I miała całkiem dobre opinie na Goodreads, dlatego ją wzięłam. Chociaż tak naprawdę nic o niej nie wiem. Następnie mam Sweet Sorrow Davida Nicholsa. Chyba w ostatnim book haulu też miałam książkę Davida Nicholsa i tam wspominałam, że bardzo lubię Davida Nicholsa. To jest autor książki Jeden Dzień, która jest jedną z moich ulubionych książek w ogóle ever. I trochę kupiłam ją ze względu na e, okładkę. Będę musiała kiedyś siąść i sobie przeczytać wszystkie te książki Davida Nicholsa, które kupiłam, a których jeszcze nie przeczytałam. I dwie ostatnie książki to są też książki związane z tym moim wspominanym już projektem związanym z Jane Austen. Pierwszą książką jest Emma, Alexander McCall Smith i to jest współczesny retelling Emmy Jane Austen. No ta książka już wygląda na używaną, powiem szczerze, ale to nie przeszkadza absolutnie, bo ma wszystkie strony. I tak, e, współczesne retellingi Jane Austen to jest ostatnio coś, co mnie interesuje. I ostatnią książką z the books kropka p l i ostatnią książką w tym book haulu jest książka um, Dawn of the Dreadfuls, Steve Hockensmith. I to jest książka z serii Pride and Prejudice and Zombies, Duma i Uprzedzenie i Zombie. Jest to prequel Dumy i Uprzedzenia i Zombie. Nie czytałam Dumy i Uprzedzenia i Zombie, filmu też jeszcze nie oglądałam. Ale ponieważ ta była dostępna i bałam się, że gdy w końcu zdobędę Dumę i Uprzedzenie i Zombie, tej już nie będzie, więc kupiłam. I ta książka praktycznie w ogóle nie wygląda na używaną, poza takimi troszkę zagięciami. Więc e, uważam, że świetny, e, świetna okazja. Ten filmik nie jest sponsorowany przez the books kropka p l. E, po prostu jestem zachwycona cenami w tym sklepie. Jeżeli czytacie po angielsku, to warto tam zajrzeć. Swoją siedzibę mają w Warszawie, więc jeżeli ktoś jest z okolic Warszawy, to w ogóle może ich odwiedzić osobiście. Mam nadzieję, że kiedyś mnie też się to uda. I tak, wydawało mi się, że w ogóle nie kupiłam żadnych książek przez okres tych pięciu miesięcy od ostatniego book haulu, ale trochę tych książek się nazbierało. Jeżeli czytaliście którąś z tych rzeczy, dajcie mi znać w komentarzach, co o niej myśli. Sama nie wiem, z których z tych rzeczy najbardziej się cieszę, ale chyba największe wow miałam, gdy znalazłam tę książkę. Chociaż e, trzymanie jej w dłoniach to trochę jak trzymanie jakiegoś em, artefaktu z muzeum, więc e, troszkę jest to stresujące.
Mam nadzieję, że uda mi się większość tych książek przeczytać jak najszybciej, bo niewiele z tych książek, które znalazły się w ostatnim book haulu, zostały przeze mnie jeszcze już przeczytane. No ale nadal mam problemy z czytaniem, jestem w takim dołku czytelniczym, ale widok tych książek i zakup tych książek sprawił mi wielką radość, więc mam nadzieję, że ta ekscytacja przełoży się też na samo czytanie. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. To pomaga w dotarciu do większej ilości książkoholików. Może fajna grupa ludzi nam się tutaj uzbiera. My widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa.